I proszę Państwa, 24 lata, tylko Meyna o 10 lat starszy Kownacki, o 4 centymetry wyższy Kownacki.
Sponsorami najważniejszej walki dzisiejszej gali są miasto Koszalin oraz grupa KPO.
No i bilans tutaj widzimy. I od razu w białych spodenkach zaczyna Adam Kownacki i wymiana od pierwszego gongu.
No ale też od razu zaczęli trafiać. Kownacki na dół, Meyna na górę. Wstrząsnął Kownackim. Teraz Kownacki przytrzymuje się. No tutaj w tej walce zdarzy się może wszystko. Może potrwać bardzo krótko. Mogą te pierwsze rundy mieć znaczenie.
Tutaj nie ma żadnego wstępnego badania. Jest od razu przystąpili obaj do operacji knockout. No i zamroczony jest Adam.
No w tej chwili zraniony jest Adam.
Zraniony.
No, sędzia przypatruje się z bliska. I koniec walki. No, takiej walki, szczerze powiedziawszy, się nie spodziewałem.
No ja też nie.
<laughs> Adam niezadowolony, że ta walka została zatrzymana, ale to była słuszna decyzja. Nie odpowiadał, mocno zaatakował. Meyna odpowiedział, trafił, poszedł za ciosem i no jest to jedno z tych zakończeń, którego nie byłem w stanie sobie wyobrazić.
Starcie, które przez nokaut techniczny zwycięża. I wciąż zawodowym mistrzem Polski w wadze ciężkiej pozostaje Kacper Meyna!